Tegoroczna Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy już po raz siódmy zagości na siewierskim rynku. Startujemy jak w ubiegłym roku o godzinie szesnastej. Zapraszamy serdecznie, będzie występ naszej Siewierskiej Orkiestry Dętej. Następnie zaprezentują się nasi najmłodsi artyści z naszych placówek oświatowych z terenu gminy Siewierz. Będzie można również zobaczyć znakomity pokaz walk rycerskich. Dzięki człowiekowi o wielkiej energii, pasji i pozytywnym myśleniu można wysłuchać będzie projekt muzyczny Grzegorz Majzel lirycznie. Gwiazdą wieczoru będzie grupa Red Lips, której utwór To co nam było gościł na pierwszych miejscach wielu list przebojów.
To, co nam było, co nam się zdarzyło, do ułożenia w głowie mam. To nic nie znaczyło, to nie była miłość, a wciąż mam nadzieję nowy.
Oczywiście zakończymy o godzinie dwudziestej tradycyjnie światełkiem do nieba. Serdecznie zapraszamy na dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy do Siewierza. Będzie wiele atrakcji, wiele wspaniałych koncertów oraz wiele konkursów z atrakcyjnymi nagrodami.